Istnieje wiele głupich porad miłosnych, które możemy usłyszeć czy to od swoich znajomych, czy też przeczytać gdzieś w internecie. Ale zdecydowanie jedną z najgłupszych jest porada pod tytułem bądź sobą. I w dzisiejszym wideo wyjaśnię Ci, czemu jest ona idiotyczna, dlaczego na ogół nie działa i dlaczego w sprawach sercowych bycie sobą wcale nie wystarczy. Cześć, z tej strony Tomek i witam Cię serdecznie na moim kanale, na którym to rozmawiamy m.in. o relacjach damsko-męskich. Jeżeli interesuje Cię właśnie ta tematyka, to kliknij poniżej na przycisk SUBSKRYBUJ. Wyobraź sobie, że ktoś z Twoich znajomych organizuje dużą konferencję i poprosił Cię, żebyś wystąpił na niej w roli mówcy, ponieważ jeden z prelegentów niestety, ale w ostatniej chwili się rozchorował. Dokładniej rzecz ujmując, już jutro masz pojawić się na scenie i poprowadzić wykład przed mniej więcej 1000 osób. Temat Twojego wykładu dotyczy czegoś, na czym nie bardzo się znasz, bo jest to konferencja na temat zmian klimatycznych, no a Ty masz opowiedzieć na niej o tym, jak w ciągu ostatnich 50 lat działania człowieka wpłynęły na ekosystem oceanów i mórz. I stojąc przed takim dość abstrakcyjnym wyzwaniem, mówisz do swojego znajomego: ale zaraz, zaraz, ja nigdy nie występowałem publicznie, nie wiem, jak się zachować, do tego będzie mnie słuchać prawie 1000 osób i mam jeszcze przez godzinę gadać o czymś, o czym nie mam zielonego pojęcia? A on na to odpowiada: słuchaj, nic się nie martw, po prostu musisz być sobą. Staniesz na scenie, zaczniesz mówić i jakoś to będzie. A, no tak, no teraz to mnie uspokoiłeś. Być sobą. Czemu ja na to wcześniej nie wpadłem? Przecież to jest oczywiste. Nieważne, że ja nie wiem nic na temat zmian klimatu, że największa grupa, przed jaką w życiu przemawiałem, tak mnie pani z matematyki odpytywała przy tablicy przed całą klasą z jakieś 20 lat temu. I nieważne, że jak myślę o tym, że prawie 1000 osób miałoby mnie teraz słuchać przez godzinę, to jestem sparaliżowany. Nieważne, że kompletnie nie wiem, co się w ogóle robi stojąc na takiej scenie, jak się człowiek powinien poruszać, jak gestykulować, nie wiem, gdzie patrzeć. Nieważne jest, że ja nie wiem, w jaki sposób opowiadać, żeby to było ciekawe i że to wszystko to jest dla mnie czarną magią. Będę sobą, wyjdę tam na środek i na pewno będzie super. No ale teraz już będąc bardziej poważnym, to chyba każdy ma takie poczucie, że otrzymanie tego typu rady w tej sytuacji wydaje się dość niedorzeczne, prawda? No bo jak komuś, kto ma pierwszy raz w życiu występować publicznie przed tyloma osobami, można w ogóle coś takiego doradzić? Jednak co ciekawe, jeżeli na przykład nasz znajomy czy nasza znajoma pierwszy raz od dłuższego czasu idzie z kimś na randkę, przed którą to strasznie się stresuje, nie wie, jak się zachować i nie ma pomysłu, co na niej będzie robić, to my nie widzimy nic złego w tym, Żeby powiedzieć do niego czy do niej, nic się nie martw, po prostu bądź sobą. Nie wiedzieć czemu przy okazji relacji damsko-męskich ta rada nagle staje się niezwykle sensowna. Tylko że problem polega na tym, że niezależnie od kontekstu ta rada jest po prostu idiotyczna. Po pierwsze dlatego, że jeżeli ktoś robi coś, na czym nie zna się zbyt dobrze i w czym nie ma zbyt dużego doświadczenia, to nie posiada wiedzy na temat tego, jak w tej określonej sytuacji powinien się zachowywać, czyli jak być sobą. I tak samo jak nie wiemy, co robić na przykład z rękoma w trakcie występowania na scenie, tak samo nie mamy pojęcia, co takiego robić na randce. I ten brak wiedzy jest dla nas stresujący, przez co możemy zachowywać się głupio, możemy być rozkojarzeni, czy wydawać się innym strasznie spięci. Po drugie, ta rada jest idiotyczna dlatego, że jest cholernie nieprecyzyjna. No bo właściwie jakim sobą powinieneś być? Tym zrzędliwym, zmęczonym i zdemotywowanym, którym to jesteś po 8 czy 10 godzinach swojej pracy? Czy może tym przebojowym i towarzyskim, którym to jesteś, jak wypijesz w klubie troszeczkę za dużo drinków? Czy może tym cichym i spokojnym, którym jesteś przed pójściem każdego dnia spać? A może masz być takim sobą, jakim byłeś w czasach szkoły podstawowej, albo może być sobą takim, jakim byłeś tydzień temu. Co to do cholery znaczy, że masz być sobą, jeśli w każdej sytuacji jesteś nieco inny i każdego dnia twoje samopoczucie czy też zachowanie w pewnym stopniu przecież się zmieniają. I po trzecie, ta rada jest głupia, ponieważ zakłada, że będąc sobą będziesz kimś skutecznym, dobrym czy też odpowiednim. Ale co jeśli w wielu kwestiach jesteś po prostu beznadziejny, no i wymagają one jakiejś poprawy? Pytam serio, co jeśli jesteś osobą skrajnie introwertyczną, albo masz bardzo słabe kompetencje społeczne, albo masz wysoki poziom lęku wobec ludzi? Albo jeśli nie dbasz o siebie, ciągle przeklinasz i zachowujesz się w towarzystwie jak cham i prostak. Czy takim sobą powinieneś być, spotykając się z kimś, kto ci się podoba, no i na kim chcesz przecież zrobić dobre wrażenie? Czy może jednak więcej korzyści da ci to, żeby w takiej sytuacji paradoksalnie nie być sobą i starać się być kimś innym? I ja absolutnie rozumiem, jaka intencja na ogół stoi za tym, jak ktoś nam radzi, żeby być sobą. No bo głównie chodzi mu o to, żeby po prostu starać się robić coś naturalnie, przesadnie nie udawać, czy też zachowywać się w zgodzie z tym, jakim człowiekiem raczej jest się na co dzień. Ale pamiętajmy, że jeżeli już ktoś potrzebuje porady dotyczącej swoich kontaktów z płcią przeciwną, to najprawdopodobniej jest to osoba, której przyda się bardziej konkretna porada, niżeli to mityczne bycie sobą. Bo ta osoba nie ma odpowiedniej wiedzy, do tego najczęściej stresuje się całą sytuacją, czy też nie ma pojęcia, jak w ogóle powinna się przed kimś zaprezentować. A do tego musimy mieć na uwadze fakt, że relacje damsko-męskie to nie jest to samo, co relacje ze zwykłymi znajomymi. Jeżeli chcemy mieć pewne efekty w życiu uczuciowym, to musimy robić to, co działa na płeć przeciwną, a nie to, co robimy na co dzień w stosunku do swoich kolegów czy koleżanek. Tak więc dla przykładu, mocne angażowanie się na początku znajomości z kimś może być świetną strategią, jeżeli chcemy zbudować z tą osobą jakąś fajną, przyjacielską relację. Ale niekoniecznie jest to dobre posunięcie, kiedy to zaczynamy się spotykać z kimś, kto nam się podoba i kogo chcemy zdobyć, ponieważ może to być dla tej osoby dość odpychające. Tak więc podsumowując, powiedzenie komuś, żeby był sobą, nie jest wcale tak mądre, jak się wielu z nas wydaje i na dłuższą metę może przynieść tej osobie więcej szkód niż pożytku. Jeśli chcesz komuś pomagać w jego kontaktach damsko-męskich, no to staraj się dawać mu rady, które są celne i które w jego przypadku będą skuteczne, a nie tylko rzucaj jakimiś wyświechtanymi frazesami czy też banałami. A na koniec mam do Ciebie pytanie, czy spotkałeś lub spotkałaś się kiedyś z jakimiś poradami miłosnymi, które w Twojej ocenie są zwyczajnie głupie? Jeśli tak, to co to były za wskazówki? Daj mi o tym znać w komentarzu pod filmem. Ok, to by było na tyle. Jeżeli Ci się podobało, to zostaw łapkę w górę. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujesz, to naciśnij poniżej na przycisk subskrybuj. A jeśli jeszcze nie widziałeś innych filmów na moim kanale, no to zapraszam Cię do oglądania. Dzięki Ci bardzo za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.